Grą. Fajna jest. Polecam, jak inni nie lubią, to nie wiem, piszcie w komentarzach, co mam innego zagrać, bo naprawdę jest innych fajnych gierek. Fortnite'a nie mogę zagrać, bo mam to, ja gram teraz na telefonie. Nie no, Grom, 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 uspokój się, Grom, uspokój się. Ja nie lubię Groma. <clears throat> Grom jest taki najgorszy, bo on rzuca, wy na przykład jak macie na przykład, nie wiem, Dynamike'a i chcecie mu rzucić, to no jak zaraz zginę. Zaraz zginę przez tego Groma. No jest, zginąłem. To jest jakiś chyba progracz. Strasznie chyba przez niego puszki. No jak mówiłem na samym początku, zostawcie łapkę i suba. Naprawdę pomoże w rozwijaniu kanału. Ty, on ma laga jakiegoś? To on ma laga! Mogę go podje... Luis go chyba mogę załatwić, bo on... Nie wiem, nie wiem. Luis go już mogę podjechać. No po prostu to jest za dobre. To jest po prostu za... Grom to jest za dobra postać. Już myślałem, że Grom. Już mam tak patrzę. Nie no, Grom znowu. No dobra, to już nie gram, to Colt. Z Coltem będzie o wiele łatwiej trochę, dobra, o wiele łatwiej. Z Jackie chyba też. Nie wiem, jak to będzie, ale jak chcecie takich więcej odcinków, to będzie fajnie. No kurka. Dobra, jest. W ogóle fajnie mi się gra w Brawla, w sumie wbijam sobie tak puszki powoli i w ogóle. Nie no, nie wtrafiłem tym ultem. Jeszcze zginę. A nie, jednak wygrałem. Fajnie, to nie jest jakiś nowy tryb, bo chyba jest stary, nie wiem. Walentynki weszły do Brawl Starsa. O nie! A, przegramy to. Ale on tak może nas podjechać. Czekaj. No tak, to jest nasz spadek. Do sterowania się boję. Dobra, jest tam. On nawet chyba nie umie strzelać tym Leonem. Nie, dobra, on umie strzelać tym Leonem, ale to jak? Dał mi tyle, że ja nie wiem co. Dobra, mogę podjechać go. Mogę go dalej podjechać. Dobra. Leży. Jakby co, to nie było żadne cheatowanie, po prostu patrzcie. To mi się tak odbija, bo Rico ma kulki i patrzcie, tu mu się odbija. Od ściany to się odbija. Nie, Colt! Kolejny Colt! Ale on zaraz zginie. Ginie. Nie. Fajnie się tak grać, rozluźnić się. Jak chcecie, to możecie wejść do mojego klubu zaraz, albo możecie mnie zapraszać. Teraz wam podam mój kod ID, tylko skończę tę gierkę.
Ale miałem farta, że strzeliłem tak. Nie, ginę! Nie, zginąłem, myślałem, że ją pokonam. Dobra, pyk. To już nie żyje. Dobra. Nie! Zestunował mnie! Chłopak mnie zestunował. No idź ode mnie! Nie! Zginąłem, ale Lou to już przegra. To jest wiadomo od samego początku, że Lou przegra. O, dostał. Nie dostał. Dostał, dostał, dostał. Kręci się teraz ładnie, pięknie. Zestunowałem jego tu braciszka. Dobra. Nie! Ale chamstwo! Ale chamstwo nagle! Nie, to jest chamstwo. Zgłaszam to do Supercella, że to jest takie chamstwo. Kampienie, dobra. Zgłaszam, żeby ustawili te murki po prawej stronie, a nie po lewej. Chamskie, chamskie, jakby to powiedzieć, chamskie. Sorry, że tak krzyknąłem, ale się wkurzyłem. Nie, Tick to będzie tak łatwo jak z bambolek. Lecimy, lecimy po bambiczków. Musimy wygrać tą grę. To wtedy pójdę do lobby. Jak nie wygramy tej gry, to ja nie idę do lobby. Nie pokażę wam kodu mojego ID. Dobra, wygraliśmy to. Więc wracam do lobby. 10 puszek wbite. Ja... Mój kod, twój kod ID, twój ID, no kod ID bardziej. Nie macie tu, przypiszcie sobie. I możecie mnie dodawać, oczywiście przyjmuję zaproszenia. Możecie mnie dodawać, ja z wami mogę pograć. No. I też nie wiem, czy jak ten film się wypuści. Nie, no to jeszcze nie, nie, nie. Bo będę grał jeszcze inne gierki w ogóle. No to macie tu mój kod ID, on się jeszcze nie zmienił. Ja w ogóle mogę wpisać wasz kod ID, ale na przykład 2, 2, no i kogoś pisze na przykład kod, dodaj do znajomych i na przykład możecie mnie dodać. No więc wpisujcie, ten kod jest dalej aktywny i będzie, nie wiem, przez długi czas, bo ja będę na tym koncie no ciągle, ciągle. A my już mamy dużo puszek. No zapraszajcie mnie. No krótki będzie ten film, bo ja chcę tak wyrobić się w 10 minutach, żeby nie był jakiś długi, jakiś długi. No i dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. No, Dynamike'a to ja mogę tak pokonać. Dobra. Dostałem trochę od Dynamike'a. Ale dobra, dobra.
Mnie to tak trochę śmieszy, że ludzie, którzy grają w Brawla, no są jakby takimi botami trochę, bo oni grali takie różne gry, to by nie byli tak botami jak tutaj. To są takie prawie bociszki. Ale widzicie, patrz jaki bot. No i widzicie, że grają gry. Mogę cieszyć się ze zwycięstwa, ale jak chcecie mnie zaprosić do klubu, to klub jest dalej nieaktywny. Jak chcecie, to wpiszcie kluby, znaczy klub, znaczy nazwa do klubu, żebym stworzył klub. Bo miałem jeden, ale wszyscy tam opuścili. Nie dojedzie. Nie, dobra, już. Myślałem już, że Mortis mnie pokona. To by był koszmar. Nie, Nani. Jeszcze gorzej niż przedtem. Ona za 700 bije. Jeszcze gorzej niż przedtem. Ło. Nie, no dobra. Ona mnie... Dobra. Dobra, dostała. Jest! Ale ją pokonałem na farcie. To był fart. Czysty fart. Dobra. Wow. On użył ulta, on użył ulta. On użył ulta, myślał, że ja tam jestem w krzaku i kampie. Niego. Dobra, jest! Wygrałem! Jest zwycięstwo! Już kolejne zwycięstwo. Kolejne filmy będą jeszcze dłuższe i dłuższe, bo naprawdę ten odcinek to ja naprawdę chcę poświęcić dla was. A nie, że tylko gram. Też będę go montował. Myślałem, że ją trafię. Co jest? Ale myślałem, że wtrafię. Nie. To, że zginę od strefy, ale to chociaż przegram, a nie wygram. Z Meg, znaczy z Colette nie mam szans. Meg tak samo nie ma szans. Ja! Ale ona jest dziwna. Ja tą dziadę dojadę. Tą dziadygę kiedyś dojadę. Ała! <clears throat> Naprawdę zostawcie tu łapkę i suba, bo naprawdę, <clears throat> żebym wyzdrowiał. Tak to nie wyzdrowieję.
O, dobra, dostała. Dostała. Nie. Tak! Co jest? Ale już tak ją porobiłem. Co jest? A myślałem! Ale się <clears throat> zlęknąłem. Więc ja kończę ten piękny, piękny, ładny odcinek. Nie wiem, pożegnam się w takim stylu. Patrzcie, wybiorę sobie to. Pożegnam się Rosą. To więc zostawcie lajka, suba, no i komentarz. To innego. No i pa!